W poprzednim etapie zająłem 3 sektory Ordosów, no i teraz czas na Harkonnenów. Wybieram to. W szóstym etapie przede wszystkim mogę budować duże czołgi i wyrzutnie rakietowe, co sprawia, że rozgrywka naprawdę jest bardzo przyjemna. No to co? Good luck! Zaczynamy. Ale tak jakoś dziwnie jestem usytuowany. Popatrzcie, co tu się dzieje. Jakoś tak na środku, nie? Nie wiem, gdzie jest. A, dobra. Znacie pierwsze pytanie, gdzie jest melanż? No tu jest melanż. Tu elektrownie. Aż strach się rozszerzać, bo nie wiadomo, gdzie ten komputer jest. Wyrzutnie fajnie rozszerzają. Dobra. Coś już mam. Teraz buduję sklep, słuchajcie. To jest fantastyczne. Dobra, jadę na prawo. Jest melanż. I mamy sklep, ale nie mam kasy, więc chwilkę musimy poczekać. Dobra. 350 nam wpadnie za melanż kredytów. <clears throat> I zrobimy tak, że sobie kupię, słuchajcie, dwie żniwiarki po 150. Taki jest plan. Czasem trzeba się nieźle naklikać. Po 180. No dobra, niech będzie, trudno. Dobra, mogę wybudować radar, bo potrzebuję działka.
Yes, acknowledge. Acknowledge, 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 acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Acknowledge. Yes, acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. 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 Yes, sir.
No, troszkę jest tego melanżu tu.
Acknowledge. Acknowledge.
Nie jakoś specjalnie dużo.
Acknowledge.
Dobra, panowie, do roboty, do roboty, a ty już do domu. No dobra, brakło prądu. Halo. Trudno. Brakło prądu, ale możemy działka budować.
Construction complete.
Totalnie nie wiem, gdzie te działka budować. No oczywiście trzeba kupić koncesję.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Panowie, do domu.
Yes, sir. Acknowledged.
Do domu.
Acknowledged. Acknowledged. Acknowledged.
Budujemy koncesję. I budujemy sobie działko. Z jednej strony dobrze, z drugiej strony źle.
Yes, sir. Acknowledged.
Dobra. Tu się jeszcze nie rozszerzałem.
Acknowledged. Acknowledged. Acknowledged.
Wow!
Acknowledged. Yes, sir. Acknowledged.
Ile tego tu jest?
Acknowledged. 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 Acknowledged.
Strata czasu.
Yes, sir. Construction complete. Yes, sir. Acknowledged. Construction complete. Acknowledged.
Dobra, słuchajcie, samolot jest potrzebny. To jest rzecz priorytetowa. 320, no po prostu bomba. Więc bierzemy sobie. I tu jeszcze pasowałoby.
Yes, sir. Yes, sir. Yes. Acknowledged.
Dobra, dawać kasę.
Acknowledged. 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 Yes, sir.
Zjeżdżaj.
Acknowledged. Yes, sir.
Construction complete.
Acknowledged.
Dobra, samolot zaraz przyleci, no to budujemy dalej. <clears throat> Potrzebujemy naprawę.
Yes, sir.
Construction complete.
Ale żeby budować naprawę, niestety trzeba te wszystkie inne budynki wybudować.
Yes, sir. Acknowledged. Acknowledged.
Kolego, kolego, kolego. Na złoże.
Acknowledged.
Construction complete.
Yes, sir. Yes, sir. Acknowledged.
Dobra, do domu.
Acknowledged.
Jest prąd, fajnie, fajnie. I popatrzcie, możemy sobie wybudować już naprawę. Jak wybuduję naprawę, to oni będą jechać na moją naprawę. No ale bez naprawy ciężko tutaj egzystować, nie?
Yes, sir. Acknowledged.
Dobra, z naprawą będę się czuł bezpiecznie.
Enemy unit approaching.
Co tu się dzieje? Co tu się... Ja nie mogę. Dwa aż?
Yes, acknowledged. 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 Yes, sir.
Nie wiem, co tu się wydarzyło. Kto otworzył ogień?
Yes, acknowledged. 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 Yes, sir.
Aha, bo mój samolot był, słuchajcie, w akcji.
Acknowledged. Yes.
Kurde, ile tu jest launcherek. Co tu się dzieje?
Acknowledged. Yes, sir. Acknowledged. Acknowledged. Yes, acknowledged. Yes, sir. Acknowledged. Acknowledged.
Dobra, jak tam moja budowa?
Yes.
Zaraz się skończy.
Acknowledged. Acknowledged. Yes, sir.
Pięknie.
Yes, sir.
Pięknie, w sensie jest naprawa.
Yes, sir. Acknowledged.
Construction complete.
Yes, sir. Yes, sir.
Dobra, wracać do domu. Dobra.
Yes, sir. Acknowledged.
Okej, mamy naprawę. Słuchajcie, możemy zwiedzać.
Acknowledged. Yes, sir. Acknowledged. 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 Acknowledged.
Proszę bardzo.
Unit approaching.
Czyli są dwie bazy. Musimy się zabezpieczyć.
Yes, sir. Acknowledged.
Construction complete.
Acknowledged. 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 Yes, sir. Acknowledged. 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 Acknowledged.
Ale przecież ja potrzebuję faktory, żeby budować duże czołgi.
Construction
Bez dużych czołgów nic nie zrobimy.
Construction complete.
Dobra, jeżeli on ma na górze bazę, to na dole już jej nie ma.
Yes, sir. Yes, sir.
Tak mi się wydaje.
Yes, sir. Yes, acknowledged. Acknowledged.
Jedziemy, jedziemy.
Acknowledged. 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 Yes, sir. Acknowledged. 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 Acknowledged.
Kurde, pojedzie na mnie.
Acknowledged. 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 Acknowledged.
Tak to działa.
Acknowledged. Acknowledged.
Także potrzebuję tu jakieś wsparcie. Już nie mówiąc o tym, że zaraz desant będzie.
Yes.
Kurde, weźcie go stąd.
Acknowledged. Yes.
Dobrze.
Acknowledged.
Teraz trzeba tu wrócić.
Acknowledged. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Masakra, masakra.
Acknowledged. Yes, sir. Acknowledged.
Trzeba uciekać.
Acknowledged. Yes, sir. Yes, acknowledged.
Acknowledged. Acknowledged. Yes, sir.
Autka strzelać! Trzeba go rozwalić.
Yes, sir.
Dobra, udało się bez strat.
Acknowledged. Yes, sir.
Kolejny niestety.
Enemy unit approaching.
Tak, tak. Kto leci? Kto jedzie? Nikt.
Yes, sir. Acknowledged. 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 Acknowledged.
I koncesja jeszcze jedna, słuchajcie.
Yes, sir. Acknowledged.
Niestety dużo tego jest.
Acknowledged. Acknowledged. Acknowledged.
Jest melanż.
Acknowledged. Yes, sir. Acknowledged.
Dobra.
Acknowledged. Acknowledged. Yes, sir.
Dobra, budujemy duże czołgi. 600 kosztuje jeden czołg.
Yes, sir.
Kupę kasy.
Acknowledged. Yes, sir. Acknowledged. Acknowledged.
Complete.
Tam się ktoś pojawił, ta wyrzutnia.
Construction complete.
Acknowledged. Acknowledged. Acknowledged.
Kolejny czołg.
Acknowledged.
Jak tam z kasiorą? Halo.
Yes, sir.
45.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Dobra.
Yes, sir. Yes,
Nie ty, ty masz, kurde. A, już go zabrał.
Yes, sir.
Dobra, coś jedzie na mnie, uwaga.
Yes, sir.
No i do widzenia.
Yes, sir. Acknowledged. Acknowledged.
Trochę mało. Kurde, chłopki, chłopki, chłopki. Pierdziele.
Acknowledged. Yes, sir. Acknowledged. Yes.
Ale dostał fajnie, mi się to podobało.
Yes.
Popatrzcie, ale to było niesamowite.
Yes. Yes, sir. Acknowledged.
Dobra, najwyżej się wpakują w jakąś bulwę, nie?
Acknowledged. Yes, sir.
I nie wiem, czy budowanie...
Acknowledged.
A może, kurde, może nie, słuchajcie, bo jest mało melanżu. Nie będziemy nic budować więcej, tylko czołgi.
Yes, sir. Yes,
O, dostaliśmy desant.
Construction complete.
Worm. Worm, worm. Dobra, tu jest. Dobra.
Yes, sir.
Chłopaki, akcja. Musicie go załatwić.
Yes, acknowledged. Yes, Acknowledged.
Dobrze.
Yes, sir.
Kurde.
Yes, Acknowledged.
Zeżarło. Pewnie ją zeżrę zaraz.
Yes, sir. Yes. Acknowledged. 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 Yes.
Dobra. To już nie mamy jednego kąska. Worma. Chyba samolotów wam nie pokażę, bo po prostu jest bardzo mało melanżu. Popatrzcie.
Acknowledged. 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 Acknowledged.
Construction complete.
Acknowledged. Yes, sir.
Construction complete.
Yes, sir. Acknowledged.
Nie wiem gdzie, kto co strzela.
Yes, sir. Acknowledged. Yes, sir. Acknowledged. Yes, sir. Yes, acknowledged. Yes, sir. Yes, sir. Yes, acknowledged.
<laughs> To mi się podoba, chłopaki wróciły od razu.
Yes, acknowledged. Yes, sir. Acknowledged.
Enemy unit approaching.
Dobra.
Acknowledged. Acknowledged.
Oj, oj, tu może być wróg, kurde.
Acknowledged.
Może być wróg, może być niebezpiecznie. Kurde, co tu przyjechało?
Yes. Yes, sir.
Weźcie to, rozwalcie.
Yes. Acknowledged. Yes, sir. Acknowledged. Yes, sir. Acknowledged. Acknowledged. Acknowledged.
Kurde.
Acknowledged. Acknowledged.
Świnia.
Acknowledged. Yes, sir. Acknowledged.
Pewnie się zaraz ktoś odezwie. Tu jest działko.
Yes, sir. Acknowledged.
Pięknie, chłopaki.
Acknowledged. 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 Yes, sir. Acknowledged.
Działko się odezwało.
Yes, sir. Acknowledged. Yes, sir.
Przyjechał jakiś delikwent.
Yes. Yes, sir.
Żebyśmy wybudowali tu działko. Prosimy o wsparcie.
Construction complete.
Prosimy o wsparcie.
Yes, acknowledged. Acknowledged. Yes, sir.
Construction complete.
Yes, sir. Yes, sir. Acknowledged.
A, zabierze go elegancko, fajnie.
Acknowledged.
Kurde.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Acknowledge. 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 Yes, sir. Acknowledge. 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 Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Acknowledge.
No zobaczymy, jak sobie poradzi.
Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge.
Enemy unit approaching. Construction complete.
Yes, sir. Yes, sir. Acknowledge. Acknowledge. Yes, sir. Yes, sir. Acknowledge.
No, on sobie nie radzi.
Yes, sir.
Ale dostał, ale dostał.
Yes, sir. Acknowledge. Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Acknowledge.
Chłopaki, bo rozwalicie mi to działko.
Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Yes.
No właśnie.
Yes, sir. Acknowledge. Yes. Acknowledge. Yes, sir. Yes. Yes, sir. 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 Acknowledge.
Yes, sir.
Zrobię sobie tak.
Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Yes. Yes, sir.
Czy ktoś zabierze mi tego gościa? Zabrali go.
Construction complete.
Yes, sir. Acknowledged. Yes, sir.
Uuu. No to chłopak nie wytrzymał.
Construction complete.
Acknowledged. Yes, sir. Acknowledged. Yes, sir. Acknowledged.
Dobra, słuchajcie. 7 czołgów, myślę, że to jest niezła moc.
Sir. Yes, yes, sir.
Construction complete.
Dobra. I tak jeszcze proforma, żeby mi prądu nie brakło. Kurde. Szósty etap, Atreidesi. Coś zepsułem? Dobra, panowie.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir.
Idziemy.
Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Yes, acknowledge. Yes, acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Yes, acknowledge.
Enemy unit approaching.
Dobra, rozwalić gościa. Rozwalić działko.
Yes. Yes, sir. Yes.
Elegancko.
Yes, sir.
Super.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Dobra, tutaj uwaga.
Acknowledge. Acknowledge.
Da mi się z niego wycofać go.
Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge.
Czy są jakieś działka? Nie ma.
Yes. Yes, sir. Yes, sir.
Kurde, nie w mojego.
Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Yes, sir.
Dobra.
Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Yes, acknowledge. Yes, yes, sir.
Przegrupować się.
Acknowledge.
Jest naprawiony. Halo. Baza zaatakowana. Uwaga.
Yes, acknowledge, acknowledge.
Jakim cudem on się tu przedostał?
Yes.
To jest jakieś niesamowite.
Yes, acknowledge. Yes, sir. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Ale się obijacie, chłopaki.
Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Acknowledge. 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 Yes. Acknowledge. Yes. Yes.
Do góry, do góry, do góry.
Acknowledge. Yes. Acknowledge. Yes. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Acknowledge. Yes. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Załatwić go.
Yes. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes. Acknowledge. Yes, sir. Yes, sir. Yes. Yes, sir. Yes, sir.
Yes. Yes. Yes, sir. Yes. Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir.
Dobra, panowie, dalej musimy znaleźć konstrukcjon.
Enemy unit approaching.
Kurde, jeszcze jeden. Jest konstrukcjon.
Yes, acknowledge. Acknowledge. Yes. Yes, sir. Yes, acknowledge. Acknowledge. Yes, acknowledge. Yes, sir.
Kurde, zniszczy działko.
Yes, sir. Yes, sir. Yes. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes.
Dobra, bardzo dobrze.
Yes, sir. Acknowledge.
Wycofujemy się.
Yes, acknowledge. Yes,
Construction complete.
Yes, sir. Yes. Yes. Yes, sir. Acknowledge.
Zabrać go.
Yes, sir. Acknowledge. Yes, acknowledge. Yes, sir. Yes, sir. Acknowledge. Yes, acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Yes, sir. Yes. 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 Yes, sir. Yes. Yes. Yes, sir. Yes, sir. Yes. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Yes, acknowledge. Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Yes. Yes.
Kurde, on sobie stawia kolejne budynki, słuchajcie, tu.
Acknowledge. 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 Yes, yes, sir. Acknowledge. Acknowledge. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, acknowledge. Yes, sir. Yes. Yes, acknowledge. Yes. Yes, acknowledge.
Wow.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Prawie mi czołg rozwalili.
Acknowledge.
Worm jeszcze tu jest, nieźle. Dajcie tego kołowca.
Acknowledge. Yes.
Enemy unit approaching.
Nie zje.
Yes, sir. Acknowledge.
Że chłopie nie garć. Dobra.
Yes, Yes, acknowledge.
Kurde.
Acknowledge.
Uciekać, uciekać.
Acknowledge. Yes, acknowledge. Acknowledge. Acknowledge.
Nie, zeżarł mi. 600 mi zeżarł.
Yes, sir. Yes, sir. Yes. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Yes, sir. Yes. Yes, sir.
Ale wredny, no.
Yes, sir. Yes, sir. Acknowledge. Yes, yes, sir.
Ale jest koleś, no.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Acknowledge. Acknowledge. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Yes, sir. Sir.
Jedziemy tam do góry, chłopaki, jedziemy.
Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir.
Tu jeszcze worm gdzieś grasuje.
Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Acknowledge. Yes. Acknowledge.
Dobra, trzeba kupić coś jeszcze. Gdzie jest mój czołg? Halo. Tu jest, dobra, dawać go.
Yes, sir. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Acknowledge. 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 Yes, sir.
Kurde, nie widzę. Nie widzę. Konstrukcjona.
Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Yes, sir.
Wycofujemy się.
Acknowledge. Yes, sir. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Yes, sir. Yes. Yes, sir. Yes.
Zniszczyć.
Yes, sir. Acknowledge.
Ja pierniczę, tu ma, ale akcja, ale akcja.
Yes, acknowledge. Acknowledge. Yes, sir. Yes, sir.
Enemy unit approaching.
Acknowledge. Yes, acknowledge. Acknowledge. Yes, acknowledge. Acknowledge. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes.
Dobra, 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 chłopaki, stop.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
No to co? Jedziemy na dół.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Acknowledged. Yes, sir. Yes. Yes, sir. Yes, sir.
Ale się ustawili pięknie, patrzcie na to. Mamy tu jeszcze kogoś. Trzy czołgi? Trochę mało.
Yes, sir. Acknowledge. Acknowledge.
Dobra, jedziemy.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Acknowledge. Yes, Yes, sir.
Dobrze.
Yes, sir. Yes. Yes, sir. Yes, acknowledged.
Nie, wrócić, wrócić.
Yes, Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Dobra, nie ma gościa.
Yes, sir. Acknowledged. Yes, sir. Acknowledged. Acknowledge. Yes, sir. Yes, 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 acknowledged.
Enemy unit approaching.
Wow, kolejny koleś.
Yes, sir.
Załatwcie go.
Yes, sir. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Yes.
Wycofujemy się, wycofujemy się, wycofujemy się.
Acknowledge. Yes, acknowledge. Yes, sir. Yes, sir. Yes, acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Yes, acknowledge. Yes, acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Yes, sir. Acknowledge. Yes, yes.
Dobra, słuchajcie, to już jest koniec.
Yes, yes, sir. Acknowledge. Acknowledge. Yes, acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge. Acknowledge. Yes, sir. Yes. Yes, acknowledge. Yes, yes, acknowledge. Yes, acknowledge. Yes.
Misja zakończyła się sukcesem. 32 minuty. 21 tysięcy melanżu. Komputer 16. Bez strat i bez strat. Dzięki serdeczne za oglądanie i do usłyszenia. Hej!